Tam masz sanie, tu masz bryczkę jeszcze jedną.
Bryczkę.
Twoje koła.
O właśnie, tak.
<laughs> Twoje koła z lat dwudziestu.
<laughs> Tak, sprzed dwudziestu lat.
W osiemdziesiątym... Nie, przepraszam.
dziewięćdziesiątym. No ale to...
W dwa tysiące ósmym chłopiec się żenił, to gdzieś w dwa tysiące piątym jak zacząłem to robić.
No to dwadzieścia lat.
No dwadzieścia lat, tak.
No w czternastym do czternastego. A tam są kumoterki, dwie sztuki.
Tak.
Kumoterki obejrzę z bliska jeszcze.
Okej.
Te górne są w dobrym stanie, te gorsze, dolne słabe, nie?
To znaczy też dobre są. To tylko tyle, że oni inaczej wyglądają.
A po, pospawane tak brzydko.
Bo to, widzisz, to było okucie zbierane. To są w oryginalnym okuciu to na górze, a te okucie było zbierane.
Aha.
Bo to kiedyś ojciec jeszcze gdzieś tam kupił same sanie, rozumiesz? Nowe. I okucia nie było. My takie okucie zbierali. A to były takie jeszcze ciężkie czasy, że nie było komu okucia. Okucie to kosztowało cholernie, bo, bo jak on może komuś okucia, a później na złom wywozili za grosze. W cholerę okucia.
Miałem takie śliczne sanki kumoterki w Brańsku to było też jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Powstała taka fajna stara kumat.
Mhm.
Karczma, taka stara karczma.
No.
Prowadził taki Janek, fajny gość. No i dałem mu w prezencie. Stały przed tym, za to, że tak powiem, czasami na obiad do niego zajechałem.
No, no.
Stały przed tym barem. Wiesz, no śliczny bar na trasie z Brańska do Szepietowa, po lewej stronie.
A, po tamtej stronie.
Teraz, tak, teraz tam to widać, że obiekt jest duży, tylko taki zaniedbany.
No, no, no.
No i ten Janek niestety zmarł.
Mhm.
Rodzina zaczęła się, że tak powiem, rozgrabiła to wszystko i te kumoterki przepadły mi.
Wagonetka ostatnio była robiona, to też twoje opony z tym siedzą.
O, <laughs> Boże, jak takiego...
Tu masz twoje opony siedzą. I zobacz, to fajnie wygląda na tych oponach.
No i lżej się toczy.
Ale tu masz znów śnieżnik.
To się nazywa wagonetka, tak?
Tak, to jest tak zwana wagonetka.
Ale fajna, to ty mi jedziesz na imprezy.
To znaczy wszystkim jeżdżę.
O, na imprezy do Drohiczyna.
No.
Kiedyś był przejazd z Drohiczyna do Miłkowic chyba.
Trzeciego maja jeździmy co roku. W tym roku też jeździli.
O, widziałem, widziałem.
Tylko żeśmy jeździli w tym roku do Lisowa. I na tamte skrzynia co jest, zakładam na ten wóz. I we dwóch jedziemy tymi dużymi sprzętami.
Aha.
Nie? Bo tu mam sanie, zajtki pod niego.
Taka wkładka.
Tylko to było za ciężkie trochę na zajtki, żeśmy zrobili krótsze zajtki. Ale teraz ono majówki, jeździli, żeśmy dwadzieścia osób się bierze i się jedzie.
Nowo. No i na koniec najciekawsza rzecz. Andrzej pokazał mi taką bryczkę. Jak to? Kareta, to jest kareta chyba, nie?
O, wóz tak zwany.
Powóz. Powóz na prawdziwych kołach drewnianych.
Te koła są drewniane? Plastik...
Metalowe, gumolane.
Metalowe, gumolane. A no tak, wyglądają jak drewniane. Lampy to jeszcze karbidowe chyba.
To znaczy były to już żarówki.
To już przeróbki, no. Ale takie stylizowane.
Tak, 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 no to już specjalnie położyłem lampy.
No stary. Ale numer. O, siodło końskie masz jeszcze nawet. A wierzchem na którymś jeździsz, czy nie?
Chodzą, chodzą konie.
Jest takie stanowisko do zapładniania, nie?
Łóżko do, do robienia źrebaków.
Do robienia źrebaków właśnie. Tak, taki, taki niby poskrom mały, no.
<laughs> Łóżko do robienia źrebaków.
Żeby dziewczyna nie uciekła na bok. <laughs> To będzie dobre.